E, jakich maszynek do golenia pan używa?
E, Gillette?
Gillette. I takie pan poleca?
No, polecam, jasne.
Braun.
Braun. I te maszynki pan poleca?
Tak, tak.
Jakich używa pan maszynek do golenia?
Elektrycznej.
Jednorazówek.
A jakiej firmy?
Z Tesco.
A.
Biedronka i te sprawy.
Dobra, dzięki. Zapytamy się ekspertki, jakie maszynki są najbardziej męskie, które najbardziej pasują do faceta i które są najtańsze, a które najdroższe.
Najczęściej kupowane to na pewno Gillette dwuostrzowa, no ze względu na cenę, złoty dziewięćdziesiąt pięć, niedroga, a ze względu na jakość wydaje mi się, że dosyć dobrą, chyba nawet lepszą jest Wilkinson.
Mhm.
No i szczególnie te trz-, trzyostrzowe dobrze się sprzedają. No,
Ale ilość ostrzy nie decyduje o męskości faceta.
no nie, to raczej nie ma związku.
To bardzo dobrze, bo w takim razie ja miał jedno ostrze.
No.
A co jest bardziej męskie?
<laughs> Męskie golenie? No, wydaje mi się, że takie z pianką.
Aha. Tak więc według Was i niezależnego eksperta najlepszą maszynką dla mężczyzny jest Wilkinson. A więc ją przetestujemy. Jak widzicie, ja nie mam jednak <laughs> za bardzo co golić, więc może sobie ogolę rękę. Mamy już drugi dzień, a moja ręka niczym dupcia niemowlęcia jest gładka. A więc o to chodziło, maszynka jest dobra i polecam ją Wam. Cześć Monika.
Cześć.
Jak widzisz, męski świat to piękne motocykle. Powiedz mi, jak ci tutaj podoba?
Trochę śmierdzi.
Trochę śmierdzi?
No, benzyną, smarem.
Wiesz co, przemilczałbym to minutą ciszy, ale muszę wam pokazać, że Monika się myli. Fajne to jest, co? Jak tobie się podoba?
Nie podoba.
A który motocykl byś dla siebie wybrała?
Może ten?
A dlaczego ten?
Bo żółty.
To tylko kolor cię interesuje?
No nie znam się, więc.
A moc, pojemność silnika, nic?
Nie.
<laughs> Tylko kolor ci w głowie. Wiesz co, wydaje mi się, że tym motorem to jeszcze nie pojeździsz, ale zapytajmy się eksperta. Słuchaj, mamy do ciebie kilka pytań. Ja chcę zacząć swoją przygodę z motocyklami i chcę też przekonać Monikę, że motocykle to fajna rzecz.
Mhm. Ile macie lat?
Interesuje nas ten motocykl, a mamy lat siedemnaście i...
dziewiętnaście?
Fajnie, taki motocykl owszem, ale tak na zasadzie ekspozycji do pokoju, bo do jazdy potrzebujecie chyba coś mniejszego. Mniej więcej bez prawa jazdy jeździmy tylko do pięćdziesięciu centymetrów sześciennych, raczej na skuterach, na motorowerach w tej pojemności.
A jak już mamy prawo jazdy?
Wtedy mm, prawa jazdy A jeden, A które?
Jakie masz prawo jazdy?
Nie samochód.
B.
Czyli tylko samochody. To samo, skuterki do pięćdziesięciu centymetrów sześciennych, czyli motorowery lub skutery. Zapraszam do następnego działu ze skuterami. Możemy spróbować przejechać się, jakąś jazdę próbną zrobić, czy sobie poradzicie na jakimś sprzęcie.
To co, idziemy?
No jasne.
Okej. A więc z takim czymś możemy jeździć.
Tak, skuter przeznaczony do jazdy bez uprawnień, czyli bez prawa jazdy, aczkolwiek znajomość przepisów ruchu drogowego jest y, wymagana.
Karta motorowerowa?
Raczej. No jak, jak najlepiej, tak.
Mm. Ile takie cacko kosztuje?
Y, porządny skuter, który powiedzmy jest regulowalny, naprawialny, z dostępem do części zamiennych, kosztuje około czterech do pięciu tysięcy, no znaczy górnej granicy nie ma. Yy, byle jaki skuter chiński, można jeździć już za dwa, dwa i pół tysiąca, nie polecam.
Czyli cztery tyśki na skuter, to mi wystarczy, tak? Czy są jeszcze jakieś dodatkowe opłaty?
To jest taki początek góry lodowej. To jest początek wydatków, yy, później no najważniejsza rzecz, odzież, ubranie motocyklowe, twoje zabezpieczenie.
Ile na to trzeba wydać?
Też górnej granicy nie ma, kurtkę można kupić gdzieś za około trzysta złotych wzwyż, spodnie podobnie, kask od dwustu pięćdziesięciu złotych wzwyż.
Hmm. Szczególnie cztery koła, motor, liczmy z tymi kosztami ubioru pięć koła. Jak ja zarobię na przykład u ciotki pięć koła, mam dwa przy sobie, chcę go kupić na raty. Mogę?
Jest taka szansa, pewnie, że tak.
No dobra, to może się przejedziemy tym.
Zapraszam.
Super!
Siema Monika, no i jak ci się podobało? Przekonałem cię?
Pewnie.
Tak? No to super, tylko jest mały problem. Bo nie dostanę kredytu, więc trzeba jeszcze dwa tysiące nazbierać.
Okej.
I tym kończymy. Na razie.
Hej.